Cześć, witamy na kanale Towarzysze. Z tej strony Mateusz.
I Oktawian. A dzisiaj będziemy nagrywać furkę. Będziemy ją pokazywać w środku, na zewnątrz i takie tam specyfikacje.
Tak jest, dlatego zapraszamy do oglądania.
Dobra, to prezentujemy dzisiaj BMW F30 z 2012 roku z silnikiem 2.0 ze skrzynią automatyczną 8-stopniową. No to zapraszam tutaj. Lampy LEDowe z ksenonem, bez doświetlania zakrętów, ale spoko. Się jeździ, widać w nocy. No. Tutaj w ogóle zmieniłem nerki, bo tamte były te chromowane, mi się nie podobały, dodałem sobie całe czarne. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć? Felgi są, to są zimówki, ale pewnie jak wiosna będzie, jakiś tam maj, to wyleci jakaś nowa fela na letnich oponach. Tutaj są 17, zwykłe BMki, zimówki. W środku jest w Sportline, czyli tam styczny tam fotel i tam takie czerwone akcenty są. Dobra, no to z tyłu sobie przyciemniłem lampy 80%. No. I tutaj bagażnik. Ja już trochę mam syf. 495 litrów ma. No to ogólnie tutaj w BMC to nie ma miejsca na koła zapasowe. I nie ma w sumie kluczy, lewarka i takie inne. Dobra, to jak mówiłem, tutaj jest środek w Sportline, czyli macie takie czerwone tutaj, tutaj przeszycia czerwone, na fotelach tak samo macie czerwone, tutaj wstawki czerwone. Dobra, to możemy teraz sobie zrobić taki teścik skrzypienia. No, skrzypi. Ale nie ma tragedii. Tu są fotele podgrzewane, tylko z przodu, z tyłu już nie ma. <laughs> Kolejna ciekawostka, to jak tutaj sobie przyjedziecie, nie musicie klikać, pokazuje nam, jaką mamy stację ustawioną, nie? Na przykład jak chcemy tutaj, na przykład jedynka to jest SK, nie? I tutaj sobie tak przejeżdżacie. I sobie klikacie i wtedy macie polskie radio. <laughs> A, ogólnie używam zapachu do auta z K2. To jest taka truskaweczka. Jest taki przyjemny. Sobie psikam raz na 2 dni i utrzymuje się ten dosyć zapach. Kolejna ciekawostka. Jak dacie sobie tutaj na zmienianie pozycji ustawiania lusterek, jak sobie przesuniecie w jedną stronę, wrzucicie sobie wsteczny, no to lusterko prawe się obniży i będziecie dobrze, lepiej widzieć jakby tył.
Dobra, więc teraz przeprowadzimy dla Was taki ekstremalny crash test. Inspirację wzięliśmy z programu telewizyjnego Top Gear. Oni zajmowali się tam motoryzacją. Taki kultowy, kultowy, kultowy program.
No i żeby dobrze testować auto, wjedziemy w drzewo.
Specjalnie dla tego odcinka oczywiście.
<laughs> A chcecie zobaczyć?
O, tamto drzewo. Dobra, i teraz zobaczycie, jak naprawdę to wyglądało. Przyjechaliśmy właśnie pod chatę Dawida, naczelnego flakera tego kanału. Miał z nami nagrywać, lecz niestety musi skręcać meble, także przyjechaliśmy zobaczyć, czy nas nie okłamał. Ktoś tam się ruszył, dobrze, może zaraz będzie. Nie, my tylko do Dawida, żeby wyszedł na chwilę do nas. A żeby wyszedł, mamy tylko chwilę pogadać, bo jedziemy już. A, przeziębiony, no dobra. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Witamy cię.
Co ty chcesz?
Witamy Flakera naszego kanału, a jednak jest chory. <laughs> Co? Ej, no przywitaj się.
Kurwa, daj mi spać. Ja jeździł.
Stary, mówisz, że meble skręcasz.
No skręcałem.
A, widać.
I teraz śpię.
Tą komodę ze sobą skręcałeś?
Mm?
Tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli chcecie filmiki z modyfikacji, to zostawcie komentarz.
Z chęcią właśnie nagramy dla was takie odcinki jakby z garażu, bo Oktawian generalnie hobbystycznie lubi sobie modyfikować furę. W ogóle Dawid, fajnie, że wpadłeś do nas. Mimo składania mebli dobrze znalazłeś czas.
Dziękuję. Dziękuję panie za przyjazd do mnie.
Tak, no i co? Zapraszamy do subskrybowania kanału, bo przypominamy, że... Co przypominamy?
Przypominamy, że na 500 subskrypcji będzie konkurs z koszulki naszego merchu.
Merchu, no. Taka jedyna limitowana po prostu. Mając taką koszulkę będziesz fanem numer 1. Dlatego zapraszamy do subskrypcji, bo patrzyłem ostatnio w statystyki i 70% osób ogląda bez subskrypcji. A tak nie może być.
Aż tyle?
To trzeba zmienić. Także komentarz, like, subskrypcja i do zobaczenia.
Siema.
Siema.
Look, I just flipped the switch.